Cześć, tutaj Ania i Mateusz z Dance From Home.
Zapraszamy Was do obejrzenia lekcji próbnej choreografii do utworu You Are The Reason.
Okej, no to w takim razie, jeżeli to jest jasne, to lecimy dalej. Najpierw pokażemy. Uwaga. Hop, idę krok, krok, ręce w dół, krok, krok, krok i na końcu obrót i hop.
Hop lub ciach, jak wolicie. Czyli jeszcze raz, jesteśmy w naszym naleśniku z malinami. Partnerzy na nodze prawej, partnerki na nodze lewej.
Lewej,
I stąd partnerzy, lewa dłoń do góry, partnerka widzi okienko, gdy partnerka widzi okienko, partnerka przechodzi przez okienko.
prawa i lewa, na lewą już się zwracam.
Lewa dłoń partnera na dół, w międzyczasie przenosimy ciężar ciała na nogę lewą i stąd trzeci krok. Idziemy w swoim kierunku, rotujemy się. Trzeci krok, czwarty krok. Stąd na dwa ostatnie kroki, obrót partnerki na zewnątrz, lewą dłonią i wchodzimy w ramę, o której powiemy więcej za chwilę. Ok?
No dobra, to teraz kroki partnerki. Do góry robię krok i teraz bardzo malutki krok od lewej nogi. Bardzo mały, już się obracając. Widać? Ok, teraz ręce idą w dół, partner prowadzi ręce w dół i wykonujemy znowu małe kroki obchodząc się. 2, 3, 4 i w tym miejscu zaczynamy już powoli kręcić obrót. Możecie zrobić jeszcze jeden krok, jak jesteście na przykład w tym miejscu, tak? Nieważne tak naprawdę od której nogi. Ważne jest, żebyście tutaj malutkie kroczki, tyle ile potrzebujecie, robiły przed partnerem. Ok? Czyli to, co robię, to po prostu drobię sobie w miejscu, cały czas są nogi zgięte, stopa przy stopie, pięty w górze. Hop, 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 hop i wykonuję w ten sposób jeden tylko obrót.
Tak jest. My podczas ostatniego obrotu partnerki stoimy już naprzeciwko publiczności, więc nie wykonujemy tutaj kroków. Na 4 już ta dłoń powinna być przygotowana przed obrotem samym, tak? Tutaj, na tej wysokości talerzyki i stąd duża, szeroka aureolka wokół głowy partnerki. Nasz łokieć zgięty podczas tego obrotu. Jeszcze raz zwróćmy uwagę, zgięty łokieć, czyli nie chcemy robić czegoś takiego.
Ja też mam zgięty.
Szczególnie też partnerki nie chcą prostować dłoni. Zgięte łokcie. O, coś takiego. Mhm.
Tak. I uwaga, rękę będę trzymała sobie tutaj z boku. Z boku mogę ewentualnie mieć ją tutaj blisko siebie, jakbym chciała spojrzeć na zegarek. I później tą rękę, zobaczcie, od razu będę chwytała tutaj partnera. Zaraz Wam powiemy więcej na temat ramy. Ważne jest, żeby ręka Wam nie została tutaj, bo wtedy nie będziecie miały co z nią zrobić.
Tak, stąd właśnie ta dłoń partnerki na tej wysokości, tak żeby moja dłoń mogła sięgnąć łopatki partnerki od spodu.
Tak jest.
Okay?